Hej, cześć, witajcie, dzień dobry. Dzisiaj idziemy troszeczkę do innego Pepco. Tutaj widzicie mnie w odbiciu, wchodzimy do środka i na pierwszy rzut sześćdziesiąt złotych. Są znowu te koszule grube. W kratkę, tu też macie dla dziewczynek, także matka i córka może ubrać się tak samo w różnych kolorach i postanowiłam ją przymierzyć. Zobaczcie, tak wygląda na mnie. Bardzo ładne kolory, bardzo mi się podoba i chyba się na nią skuszę, ponieważ na początek jesieni myślę, że będzie cudowna. Dajcie znać, jak Wam się podoba i czy już zakupiliście. Kolejna rzecz, którą tu będziemy widzieć, to jest koszula. Piękna, zielona, skórzana. Staram się wyciągnąć cenę siedemdziesiąt złotych. Była tylko w kolorze właśnie tej takiej ciemniejszej zieleni na pineski. Tak wyglądają rękawki, również są pineski przy rękawach i też ją dla Was zaraz przymierzę. Ja wybrałam rozmiar M. Zobaczcie, no cudo, to wygląda naprawdę super. I na przykład do tego jakieś dżinsy, myślę, wspaniale. Naprawdę rewelacyjna jakość. I muszę Wam powiedzieć, że niczym nie odbiega jakości w sieciówkach, jak na przykład w H i M-ie, ponieważ mam podobną w kolorze czarnym właśnie z H M u. Kolejna rzecz w cenie sześćdziesiąt złotych to będzie ta czarna kamizelka, która jest hitem i jeszcze były w kolorze beżowym, bez kaptura. Zobaczcie, jaka piękna, jak ona bogato wygląda. Ona ma tylko pineskę u góry, jedno zapięcie. No i zakładam jeszcze kaptur, abyście mogli zobaczyć, tak to się prezentuje. Myślę, fajna. Słuchajcie, na ramoneskę, na bluzę, na jakiś sweterek. Bardzo efektowna. Nawet nie wiem, czy na Elkę bym się nie skusiła, ale myślę, że ta M-ka też wygląda całkiem fajnie. Dajcie znać, jak Wam się podoba, bo mi bardzo. Także to jest kolejna rzecz. Te kurtki osiemdziesiąt złotych, piękna, pikowana, ocieplane na zimę i muszę Wam powiedzieć, zobaczcie, no naprawdę wykonanie jest super. Jaki zaraz pokażę Wam parkę. Ta parka jest lepsza niż moja z H i M u, a kosztuje sto złotych. Autentycznie, naprawdę, zobaczcie jakość wykonania, jest cudowna, to jest po prostu parka idealna. Ja ją również zaraz dla Was przymierzę. Kaptur, wszystko jest po prostu to, czego byśmy chcieli w parce. Tu jest jeszcze, ona jest bardziej jeszcze um, intensywnie zielona, ale akurat tutaj ten y, kamera tego nie oddaje. Tak ona wygląda. No zobaczcie, piękna, kaptur, ściągacze, rękaw długi, idealny. Ja mam w rozmiarze czterdzieści, czyli dwunastkę. Myślę, jest wspaniała, naprawdę na, na zimę i na taką już późną jesień. Także dajcie znać, czy Wam się podoba, czy w ogóle lubicie parki. Ja uwielbiam, mam trzy. Kolejna rzecz, cena czterdzieści złotych, to jest ta piękna oto torebka. Koralikowy uchwyt, taka jakby z takiej wiklinki robiona. Do tego jeszcze jest złoty łańcuszek dołączony, ale w środku macie również jeszcze pasek. Także na wyjście, albo żeby trzymać sobie ją w ręku. Kolejna rzecz, pięćdziesiąt złotych, to jest torebka ta taka futrzana, ona jest zapinana na pineskę, ona jest taka kożuszkowa, taki teddy.
Jak są te płaszczyki z tego i koszule. Naprawdę fajna, zobaczcie, pojemna. W środku jest kieszonka na suwak, ona jest na pineskę. Tutaj w cenie dwadzieścia pięć złotych, tak? Mamy kapelusz ten misiowy. Do tego w komplecie są yy, za dwanaście złotych takie misiowate rękawiczki. Też to fajnie wygląda, bez po prostu, że nie ma palców. Myślę, super. Czarne kapelusze. trzydzieści pięć złotych ten kapelusz, tylko trzeba byłoby go troszeczkę odrolować, no bo wiadomo, to jest taki jakby a la flausz, to więc tak jak płaszcze obłazi. No ale no hit po prostu, zobaczcie, jeżeli lubicie kapelusze, no super. Tutaj nowość, dwadzieścia pięć złotych, bardzo fajny dekolt w takim śliwkowym kolorze właśnie z długim rękawkiem, takie bluzeczki. Bardzo mi się podoba ten kolor i w sieciówkach on po prostu to jest hit. Taki sweterek również jest hitem. Mm, on jest taki czterdzieści pięć złotych cena, już patrzymy. Zwykły biały taki, zobaczcie, no jak w sieciówce. No naprawdę fajny. Biały, zwykły fajny sweterek po prostu. Tutaj cena osiemdziesiąt złotych, to jest właśnie ta taka długo koszulo-płaszcz. No genialne to jest. Ja mam takie coś w kolorze beżowym, ale nie misiowate, tylko właśnie bardziej koszulowate z H i M-u, ale naprawdę super. Tutaj hit znowu cena czterdzieści złotych. Piękna koszula czarna w białą kratę, no cudo. czterdzieści pięć złotych. Te buty mnie po prostu zachwyciły. Zobaczcie, buty z Kubusiem Puchatkiem są bardzo słodkie, naprawdę super i były naprawdę chyba wszystkie rozmiary. Bardzo mi się, słuchajcie, te buty spodobały, naprawdę są genialne, coś się na nich dzieje. Niby zwykłe białe, a niezwykłe. Jeżeli lubicie oczywiście Kubusia Puchatka i lubicie bajki, ja bym się na nie skusiła. Tutaj mamy za czterdzieści złotych sweter, kaszmir-like, powiedzmy, że on jest taki delikatny, jak byłby z kaszmiru. Złote guziczki przy rękawach i on nie ma żadnych zapięć, to jest taka zgniła zieleń. I jest to hit, jeżeli chodzi o Pepco. Tutaj znalazłam cudowne piżamy. No to jest po prostu cudo, cudo. Tu Wam staram się pokazać cenę, zobaczcie, pięćdziesiąt złotych. I tu są długie spodnie i ona jest taka polarkowa, taka misiowa i taka słodka. Zobaczcie, a tu jest zwykła bawełenka, pięćdziesiąt złotych również, długi rękaw, długie spodnie, też jest hit. Genialne są te piżamy, jeżeli lubicie bajki, dajcie znać. Tu jeszcze znalazłam w cenie czterdzieści złotych taką piękną, błękitną koszulę. Również mi się bardzo spodobała, ma piękne wykończenie, pięknie wygląda ten dekolt i rękawy są z taką gumeczką i z falbanką. Tu Wam staram się pokazać. Zobaczcie, pięknie wykończona, naprawdę bardzo kobieca, bardzo mi się spodobała ta koszula. No i to jest po prostu hit. czterdzieści pięć złotych Barbie. Różowe trampki na grubej gumie, to jest po prostu kosmos. Spodobało mi się bardzo. Słuchajcie, fajna cena, wygodne, praktycznie wszystkie rozmiary. No zobaczcie, czy nie są słodkie. No i to tyle. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Buziaki, Basia Fit Beauty, papa.